Czy AI musi być drogie? Bo tak, gdzieś utarło się, że sztuczna inteligencja to domena tych flagowych telefonów, ale wcale nie musi tak być. Wystarczy, że obejrzysz pierwsze wrażenia o nowych OPPO z serii Reno 13. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od tego, że ten materiał to naprawdę pierwsze wrażenia, więc dowiesz się o kilku najważniejszych aspektach o tych telefonów, żeby wiedzieć, czy już je kupić, ale na dniach zrobię pełną recenzję tych produktów, żebyś wiedział jeszcze więcej. Zacznijmy od początku, czyli od designu i od ekranów, bo w tych telefonach to się naprawdę bardzo mocno wyróżnia. Mamy tutaj dwa modele, OPPO Reno 13 Pro 5G i OPPO Reno 13 FS 5G. I w obu tych telefonach, pomimo tego, że to są dwie różne półki cenowe, mamy super przejrzysty ekran o naprawdę cienkich i proporcjonalnych ramkach, co naprawdę daje bardzo dobry efekt. Dodatkowo OPPO Reno 13 Pro 5G ma szkło 2,5D. To szkło delikatnie wystaje poza bryłę urządzenia, dzięki czemu mamy taki efekt, no nazwijmy to nieskończoności i ten ekran wydaje się jeszcze większy niż w praktyce jest, co na pewno ułatwia korzystanie. A przy okazji w obu tych modelach nie mamy zakrzywionych krawędzi, akurat bardzo to lubię. Nie lubię zakrzywionych krawędzi, zdarza mi się dotykać te krawędzie i przez to uniemożliwiam sobie korzystanie z telefonów, a w przypadku OPPO Reno 13 naprawdę dobrze się z nich korzysta. Technicznie w wersji Pro mamy 6,74 cala, AMOLED 1,5K i do tego odświeżenie 120 Hz wspierane przez HDR10+. A w OPPO Reno 13 FS też jest dobrze. Mamy 6,7 cala, mamy OLEDową matrycę Full HD+, jeżeli chodzi o rozdzielczość i 120 Hz odświeżania. Tutaj też jest wsparcie dla HDR-u 10 bez plusika, ale i tak jest naprawdę dobrze. Ekrany są super jasne, super czytelne, są super responsywne i pod kątem ekranów jest naprawdę dobrze. Niezależnie który wariant cenowy wybierzemy, ekran jest bardzo mocnymi stronami tych urządzeń. No dobra, skoro zahaczyliśmy o wygląd, powiedzmy więcej, ponieważ te telefony są spójne, jeżeli chodzi o stylistykę, wyspy są w podobnych miejscach, natomiast wersja Pro jest zdecydowanie smuklejsza. Ten telefon ma około 7 mm grubości, ale przy okazji ma bardzo ciekawy zabieg stylistyczny z tyłu. W tej wersji kolorystycznej widzimy tutaj, no zresztą powiedzcie w komentarzach, co wy tu widzicie. Ja tu widzę motylka. Natomiast ten telefon czuć, że jest flagowcem, ma aluminiową ramkę, jest zrobiony zdecydowanie z lepszych materiałów, a oba te telefony dobrze się trzyma w dłoni. Nie są zbyt ciężkie, są poręczne, nie są zbyt szerokie, jeżeli chodzi o ekrany, nie są wydłużone proporcje. Bardzo miłe korzystanie z tych telefonów po tych kilku dniach. Nie męczą dłoni, ale ten jest moim faworytem. Aha, i widziałem różne opinie odnośnie plecków tych telefonów, natomiast u mnie nie zbierają odcisków palców. Uważam, że te powłoki tych telefonów są idealne dla osób, które nie lubią nosić telefonów w etui. U mnie nic się nie brudzi. Jeżeli chodzi o baterię, też jest naprawdę bardzo dobrze, bo oba te telefony mają przepotężne ogniwo 5800 mAh, co po ludzku sprawia, że te telefony wytrzymają około 2 dni na jednym ładowaniu, a w takiej intensywnej pracy jeden dzień to nie jest żaden problem. Dodatkowo wersja Pro ładuje się z mocą 80 W, czyli jakieś 10 minut mamy kolejne 50% baterii, no i naładujemy ją też bezprzewodowo z mocą 50 W.
A jeżeli chodzi o wersję FS, 45 W. Naprawdę nadal bardzo dobrze, ale warto zauważyć, w obu tych telefonach, w pudełkach oczywiście, nie znajdziemy ładowarki, co już jest rynkowym standardem i od tego roku w żadnym telefonie nie znajdziemy ładowarek. Jedną z największych różnic pomiędzy tymi telefonami jest oczywiście wydajność. Oba z nich pracują z pamięcią 12 GB RAM, tutaj duży plusik, natomiast ten tańszy, czyli FS, pracuje na no już leciwym Snapdragonie 6 generacji pierwszej, za to ten na potężnym Mediateku. Jest to MediaTek Dimensity 8350, co sprawia, że no mamy tutaj do czynienia z flagowcem pełną gębą. Tutaj nie mam nic do zarzucenia, zero przegrzań, bardzo dobry w grach, bardzo wydajny. Ten jest raczej podstawowym modelem dla osób, które nie potrzebują super wydajności, ale dalej nie zamula. Jest naprawdę dobrze jak na tą cenę. A dla fanów cyferek wersja Pro wykręca w Antutu 850 tysięcy, FS 600 tysięcy, więc jest zauważalna różnica, ale to są dwa różne telefony dla różnych ludzi. Ten moim zdaniem będzie dobry dla osoby, która nie potrzebuje wiele więcej niż dobrych zdjęć i taniego AI. Taniego AI? Spokojnie, spokojnie, zanim przejdziemy do bajerów i do AI, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Oba te telefony mają normę wodoodporności IP68 i IP69, czyli są nie tylko odporne na zanurzenie w wodzie, ale też na zachlapanie, a także na ciągły strumień ciepłej wody. Można ten telefon myć pod kranem. Naprawdę, jeżeli chodzi o FS, to to robi robotę, bo takiej normy w tak tanim telefonie jeszcze nie było. No i w temacie odporności dodajmy jeszcze, że w obu tych telefonach w środku jest taka specjalna gąbka. To jest mój ulubiony feature, jeżeli chodzi o OPPO, bo telefon, jeżeli upuścisz, to poza tym, że może się zbić, to jeszcze te wszystkie drgania podczas upadku mogą uszkodzić to, co jest w środku. Tutaj puste przestrzenie są wypełnione, więc ten telefon upadając mniej się uszkodzi. Naprawdę bardzo fajnie. No i creme de la creme, jeżeli chodzi o te telefony, czyli bajery i AI, bo jest tutaj tego naprawdę sporo i OPPO w moim odczuciu jest jednym z tych producentów, który to AI pakuje do jak najtańszych telefonów, żeby każdy mógł z nich korzystać. I teraz, jeżeli chodzi o funkcje AI-owe, no to mamy tutaj oczywiście takie funkcje jak gumkę AI do usuwania niechcianych obiektów z tła, mamy usuwanie rozmycia, jeżeli delikatnie ruszyłem ręką, mogę to zdjęcie poprawić, mamy usuwanie odblasków, to jest dobre, jeżeli robię komuś zdjęcie, kto jest za szybą, albo ja sobie robię zdjęcie przy szybie, albo robię zdjęcie jakiegoś widoku, nie wiem, jakiejś nocnej panoramy miasta i coś się odbija w szybie, mogę to poprawić. No i poprawa wyrazistości. To jest dosyć ciekawa funkcja, ja ją testowałem na zdjęciach, które sobie ściągnąłem z internetu i też działa. To nie muszą być zrobione zdjęcia tym telefonem. Ściągnąłem sobie czarno-białe zdjęcie Warszawy i naprawdę efekt jest bardzo dobry, poprawia jakość, poprawia wyrazistość. Oczywiście pewnie mógłbym to zrobić jakimiś suwakami w programie, ale po co? Mam to w telefonie. I okej, część z tych funkcji jest dostępna w smartfonach innych producentów, więc nie zawracałbym Ci głowy, gdyby chodziło tylko o to, prawda? Prawda? No oczywiście, że tak, bo na telefonach OPPO jest coś takiego jak AI Studio i to nie tylko na tym droższym Pro, ale na FS także. I dzięki tej aplikacji możesz robić naprawdę kosmiczne rzeczy ze swoimi zdjęciami, na przykład ożywić je, jeżeli potrzebujesz, albo osadzić siebie jako inna osoba. Już pokazuję to na przykładzie, teraz widzisz, że masz moje zdjęcie, Wybieram filtr, który mi pasuje i nagle stałem się inną postacią. No naprawdę, jeżeli chodzi o tą opcję, jest kupa zabawy i naprawdę bardzo fajnie, że coś takiego jest nawet w tym tańszym telefonie. To na bardzo duży plusik. A poza AI jeszcze jeden ważny bajer, ponieważ OPPO rozwiązuje odwieczny problem. Jak mam przesłać zdjęcie mojej dziewczynie, która ma iPhone'a? Bardzo prosto, wystarczy, że mam OPPO i zrobię to jednym kliknięciem. Naprawdę otwiera się bardzo fajny rozdział pomiędzy ekosystemami i mając OPPO możesz przesłać swoje zdjęcia w ten sposób, zbliżając do iPhone'a i już. Działa to naprawdę fajnie. Więcej o tym pokażę Wam w pełnej recenzji. No i jeszcze jeden bajer, który rzadko pojawia się w sekcji bajerów. Oba te telefony mają 512 GB pamięci na pliki i to jest jedyna dostępna wersja na polskim rynku, więc kupując ten telefon masz na tyle pamięci, że nie musisz nic pamiętać. Nie wiem, co w temacie więcej powiedzieć. Naprawdę imponująca wartość. Aparaty i zdjęcia zostawiłem sobie na koniec z premedytacją, a zacznijmy od tego, jakie tutaj są aparaty. W wersji Pro główny obiektyw 50 megapikseli ze światłem 1.8, do tego optyczna stabilizacja obrazu, ultra szeroki kąt 8 megapikselowy, a do tego teleobiektyw 50 megapikseli z dodatkową obsługą optycznej stabilizacji obrazu i z trzykrotnym bezstratnym zoomem. Więc to może być ta różnica pomiędzy telefonami, gdzie no, Pro zdecydowanie wygrywa. Ale uwaga, OPPO w tych telefonach wprowadziło tak rewolucyjną funkcję związaną z aparatami, że stwierdziłem, że nie będę Wam pokazywał zdjęć, tylko pokażę Wam właśnie tę funkcję, bo ona może uratować Wasze zdjęcia, nawet w przypadku tego słabszego aparatu w FS. I nazywa się Live Photo. Live Photo? Gdzieś już słyszałem. Tak, masz dobre skojarzenia, bo między innymi dzięki tej funkcji zdjęcia w galerii po naciśnięciu się ruszają i to jeszcze odtwarzając dźwięk, co jest bardzo spoko. Natomiast głównym zadaniem tej funkcji jest wyciągnięcie maksimum z tego ujęcia. Działa to w bardzo prosty sposób. Za każdym razem, kiedy robisz zdjęcie, oczywiście najpierw po włączeniu tej funkcji w opcji aparatu, twój telefon rejestruje krótkie wideo i potem, wchodząc w zdjęcia, możesz wybrać tą klatkę, która ci najbardziej odpowiada. Przykładowo, robisz sobie selfiaka, bo to działa również przy selfiakach. I efekt końcowy nie do końca ci się podoba, ale zamiast robić kolejne i kolejne i robisz 15 selfiaków zajmując pamięć w telefonie, no to wystarczy, że wejdziesz w edycję i pojawia ci się taki pasek, który zresztą teraz widzisz na ekranie. Możesz wybrać tą klatkę, w której twój uśmiech jest perfekcyjny i spełnia twoje oczekiwania. Tak samo, jeżeli robisz zdjęcie ruszającemu się obiektowi, jak na przykład dziecko, jadący samochód, tramwaj, cokolwiek innego, w bardzo prosty sposób możesz jednym zdjęciem zrobić kilka zdjęć i wyciągnąć kilka klatek, bo nigdy nie wiemy, w której klatce akurat dzieje się coś, co chcemy potem pokazać światu, prawda? Także jeżeli chodzi o OPPO, to ta jedna funkcja robi naprawdę dużą różnicę, bo coraz mniej jest różnic pomiędzy telefonami, coraz trudniej wybrać, który z tych telefonów będzie moim kolejnym, ale pojawienie się tak rewolucyjnej funkcji sprawia, że OPPO są godne polecenia. Finalnie trochę martwi mnie, że nie mam na co narzekać, bo z tych telefonów naprawdę bardzo przyjemnie się korzystało i myślę, że są godne polecenia, szczególnie teraz, bo do 6 marca jest specjalna promocja, dzięki której kupując wersję Pro oszczędzisz 400, a kupując wersję FS, którą tutaj pokazywałem, 200 zł, więc warto się pospieszyć. Słaba promka? No to jeszcze na deser słuchawki, bo do 6 marca kupujesz telefon nie tylko taniej, ale z prezentem. Możesz otrzymać OPPO Enco Budsy 2 Pro, czyli kolejne 150 zł zaoszczędzone, no i masz do tego fajny gadżet, więc naprawdę opłaca się kupić ten telefon już teraz. I czekajcie na pełną recenzję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!